Witajcie. Dużo osób się zmaga z bólami głowy, z bólami tak zwanymi migrenowymi, gdzie odczuwacie dyskomfort w skroniach, odczuwacie taki tępy, tętniący czasami ból, czujecie również tutaj sztywność w karku, czujecie, jak ta głowa jest napięta bardzo mocno, odczuwacie, że macie zaciśnięte czasami zęby, bardzo często się chowacie w sytuacjach stresowych w taki kokon. I zwróćcie uwagę, że wiele przyczyn jest związanych z bólami migrenowymi, czy tak zwanymi migrenowymi głowy, ponieważ jest to naprawdę szeroka dziedzina medycyny, która bardzo często nie potrafi sobie poradzić z tego typu dolegliwościami bólowymi, aplikując pacjentom odpowiednie leczenie farmakologiczne, które wyciszają te objawy. Pytanie zasadnicze. Jaka jest przyczyna? Właśnie. Tutaj w pierwszej kolejności bym się skupił na pewno na czynnikach metabolicznych, czyli to, o czym cały czas mówimy i powtarzamy na naszym kanale Hałas o Zdrowiu, czyli dieta. Dieta dobrych produktów, dieta przeciwzapalna, dieta, która będzie powodować, że mikroelementy, witaminy będą się wchłaniać. O tym bardzo dużo mówi Karolina na naszym kanale. Zwróćcie na to uwagę, bo to poprawi ogólną waszą kondycję. Czego nam jeszcze brakuje, szczególnie w tym okresie ciepłych dni? Nawodnienia, ale nawodnienia izotonicznego. Dlatego, że zauważcie, że się pocimy, tracimy sód. Sama woda może nam nie zabezpieczyć takiej ilości chlorku sodu, czyli tak zwanej soli, ponieważ bardzo często po wypiciu wody idziemy do toalety. Kolejny element, który jest bardzo ważny, to jest stres. Stres, na który niektórzy reagują w sposób totalnie wyluzowany, potrafią mieć jakieś swoje aktywności fizyczne, sposób na odreagowanie, pójście do sauny, do kriokomory, odreagowują ten stres. Inne osoby kumulują bardzo mocno ten stres. Mamy też różne sylwetki tak zwane psychosomatyczne. To, o czym mówimy pacjentom w trakcie terapii, analizując łańcuchy mięśniowe według G D S, czyli pewne sylwetki, pewne typologie, które bardziej będą podatne na stres, a inne będą mniej podatne. Zauważcie, osoby zamknięte w takich pozycjach, bardziej skupione na sobie, a osoby otwarte, które są od razu jakby byli dyrektorami świata. Więc praktycznie rzecz ujmując, musicie zwrócić uwagę teraz również na kolejny problem związany ze smartfonami, czyli z pochyleniem głowy do przodu, z wysunięciem szyi do przodu, czyli tak zwana ta szyja smartfonowa i szyja taka wysunięta do przodu związana z używaniem laptopów, ponieważ to wpływa również o w tej strefie na duże napięcia mięśniowe, na niedokrwienie strefy mózgowej przez ucisk na tętnice kręgowe i szyjne, bo jesteśmy tu bardzo mocno ściśnięci. U pań, które mają większe biusty, zwrócić należy uwagę na to, żeby była dobra korekcja piersi, żeby odciążyć przednią część szyi, żeby nie było tutaj napięć. Kolejna rzecz. Jeśli czujecie, że ścieracie zęby, macie duże napięcie w stawach skroniowo-żuchwowych, jecie, przeskakuje Wam coś w stawach skroniowo-żuchwowych, koniecznie się udajcie do Waszego stomatologa, który się zajmuje zaburzeniami narządu żucia, do fizjoterapeuty, który będzie pracował od wewnątrz poprzez terapię orofacjalną i poprzez rozluźnienie mięśniowo-powięziowe twarzy i również z zastosowaniem na przykład klawiterapii, czyli tak jakby tutaj bodźcowania zewnętrznego z wykorzystaniem właśnie <clears throat> takiego gwoździowania, żebyście mogli odczuć ulgę, jeśli chodzi o poprawę ukrwienia. Dlatego zauważcie, że wiele elementów będzie wpływać na pojawienie się dolegliwości bólowych, stąd trzeba ocenić to na początku funkcjonalnie, diagnostycznie. Oprócz tego lekarz czasami zaleca dodatkowe badania diagnostyczne związane z rezonansem magnetycznym, z E E G, z innymi badaniami. Natomiast my zachęcamy do tego, żeby popatrzeć na to, jak się odżywiamy, jaką mamy aktywność, jak reagujemy na stres, w jaki sposób odpoczywamy, czy się wysypiamy odpowiednią ilość godzin, jak często korzystamy ze smartfona, którego światło powoduje też zbyt duże napięcia w naszym ciele. Dlatego wiele czynników wpływa na bóle głowy. Dlatego warto jest skonsultować się z osobami, które patrzą holistycznie, tak jak w naszym iRehamed Centrum Fizjoterapii. Spoglądamy na pacjenta i jeśli nie wiemy do końca, co możemy zrobić, odsyłamy dalej na diagnostykę. Zachęcamy, żeby jeszcze to zweryfikować. Bo jest wiele, wiele czynników, które gdzieś tam mogą być ukryte, na które może nie zwracamy uwagi. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby zadbać o siebie i nie męczyć się, nie cierpieć, tylko zgłosić się do fizjoterapeuty, który pracuje orofacjalnie, który potrafi rozluźniać tą strefę czaszkowo-mózgową, żeby Wam przyjść z pomocą i z ulgą i dać Wam zalecenia do tego, żebyśmy funkcjonowali bez bólu. Do zobaczenia.